Radzenie sobie z najtrudniejszą osobą, jaką kiedykolwiek spotkacie. Mądrość, która działa. Zamknijcie na chwilę oczy i wyobraźcie sobie twarz osoby, która obecnie sprawia wam najwięcej przykrości. Prawdopodobnie na samą myśl o niej budzą się w was najróżniejsze emocje, w tym wyraźne i silne poczucie zranienia. Spójrzcie w lustro. Teraz otwórzcie oczy. Gdybym stał obok, podałbym wam lustro ze słowami: spójrzcie w nie. Przypatrzcie się bardzo uważnie. Przed wami stoi najtrudniejsza osoba, jaką kiedykolwiek spotkacie. Pozwólcie, że przedstawię was sobie samym, ponieważ jesteście dla siebie najtrudniejszymi osobami, tak samo jak ja jestem najtrudniejszą osobą, jaką kiedykolwiek spotkałem. Dlaczego? Bo nie możecie przed sobą uciec, tak jak ja jestem skazany na siebie. Do końca życia będziemy przebywali z samymi sobą dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. Natomiast jeżeli zastanowimy się chwilę nad trudnymi osobami w naszym życiu, to właśnie trudność tkwi nie w ludziach, a w relacjach z nimi. Do tanga trzeba dwojga, nieprawdaż? Tak jest w każdej relacji. Niezależnie od tego, jak bardzo byśmy nie próbowali przerzucić całej winy na drugą osobę, to nieraz bywa tak, że sami ponosimy największą odpowiedzialność za nasze najtrudniejsze relacje. W jaki sposób? Z powodu naszych słabości i błędów oraz różnych niemądrych rzeczy, które robimy. To zabawne, jak łatwo potrafimy puścić w niepamięć swój błąd, ale kiedy popełni go ktoś inny, uparcie drążymy temat. Brzmi znajomo, prawda? Bądźcie uczciwi. Wybaczamy sobie własne porażki i winy, przymykamy oko na swoje lenistwo, głupotę i pychę. Przebaczamy samym sobie o wiele szybciej i łatwiej niż innym, nieprawdaż? Co ja mam wokół? W tym momencie przychodzi jednak Jezus i mówi: spójrz, wiesz, w czym tkwi problem? Nie w innych ludziach. Problem tkwi w tym, jak postrzegasz rzeczywistość. Jest nim twój niewłaściwy punkt widzenia. Czy wkładam słowa w usta Jezusa? Ani trochę. Spójrzcie, co dokładnie powiedział. Nie sądźcie, abyście nie byli sądzeni. Albowiem jakim sądem sądzicie, takim was osądzą, jaką miarą mierzycie, taką i wam odmierzą. A czemu widzisz źdźbło w oku brata swego, a belki w oku swoim nie dostrzegasz? Albo jak powiesz bratu swemu, pozwól, że wyjmę źdźbło z oka twego, oto belka jest w oku twoim. Obłudniku, wyjmij najpierw belkę z oka swego, a wtedy przejrzysz, abyś wyjął źdźbło z oka brata swego.
Czy to nie zabawne, jak chętnie osądzamy innych, a własne słabości nam umykają, prawda? Nie dostrzegamy swoich rażących upadków i wypaczonego punktu widzenia. Ja nie popełniam błędów, a ty? Ja też nie. Dajcie spokój, nie możecie mieć obaj racji. Wydaje nam się, że właściwie postrzegamy rzeczywistość, podczas gdy tak naprawdę nasze spojrzenie jest wypaczone przez, nazywajmy rzeczy po imieniu, grzech. Patrzymy na świat poprzez okulary naszych własnych słabości, porażek, braku poczucia bezpieczeństwa, zranień i tym podobnych. Te rzeczy przysłaniają nam rzeczywistość, ale Jezus mówi nam, może tego nie zauważyłeś, przyjacielu, ale masz wielką, brudną belkę wokół. Twoje spojrzenie na świat jest wypaczone. Twój brak poczucia bezpieczeństwa sprawia, że myślisz, że druga osoba jest zła. Cóż, może tak jest, ale nie od tego powinniśmy zacząć. Głównym problemem nie są inni, to ty nim jesteś. Twój brak poczucia bezpieczeństwa, twoja pycha, twoje ambicje, twój grzech. Te rzeczy przeszkadzają ci zobaczyć drugą osobę taką, jaką naprawdę jest. Proszę, najpierw wyjmij belkę ze swojego oka. Nikt nie lubi hipokrytów. Lubicie hipokrytów? Nie? Ja też nie. Pozwólcie, że coś wam powiem. Jeżeli chodzimy z belką wokół, to jak bardzo byśmy się tego wypierali, jak bardzo byśmy krzyczeli, nie moja wina, nie moja wina, nie moja wina, jesteśmy hipokrytami. W dodatku mamy czelność, żeby podejść do kogoś innego i wytykać mu, że ma źdźbło wokół, nieustannie mając belkę we własnym. Litości. To jest hipokryzja, którą tak potępiamy u innych. Właśnie to, przyjaciele, miał na myśli Jezus. Najwyższy czas zebrać się na odwagę. Zacznijmy od tego, że warto zebrać się na odwagę i powiedzieć sobie, wiesz co, czytałem gdzieś książkę o radzeniu sobie z trudnymi ludźmi i muszę przyznać przed sobą, że mam belkę wokół. To prawda, że ta konkretna rzecz, cokolwiek to jest dla was, wypacza moje spojrzenie na innych ludzi. A jak już to powiecie, to miejcie determinację, odwagę i pokorę, żeby przyjść do Boga i wyznać. Wiesz co, Panie? Właśnie usłyszałem, jak mówisz do mnie o belce w moim oku, ale nie umiem się jej pozbyć. Dopiero kiedy jesteśmy ze sobą szczerzy, możemy przestać obwiniać innych ludzi za wszystko, co się dzieje. Kiedy zdajemy sobie sprawę, że nie potrafimy wyjąć belki z własnego oka, to jedyną rzeczą, jaka nam pozostaje, jest przyznanie się do tego. Pokornie zdajemy się na Boga, przychodzimy do Niego i mówimy: Jezu, uwolnij mnie.
Co się stanie, kiedy to zrobimy? osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent z tego, co mówią i robią inni ludzie, nie może nas już zranić. Czy to nie wspaniałe? Jezus pragnie nas uwolnić. Jezus pragnie was uwolnić. Jezus pragnie dać wam życie, które jest warte przeżycia. Odwaga to jedno, ale powiem, w czym tkwi problem. Dobrze jest zebrać się na odwagę, żeby wyjąć belkę ze swojego oka, jednak większość z nas nie wie, jak się do tego zabrać. Dzieje się tak nie bez przyczyny. Wszyscy mamy lukę w swoim polu widzenia, obszar, którego nie jesteśmy w stanie dostrzec. Każdy, ktokolwiek prowadził samochód, wie, że jeżeli lusterka nie są ustawione poprawnie, to będzie miał luki w polu widzenia. I to na tyle duże, żeby ukrył się w nich rowerzysta. Może się wtedy zdarzyć, że chociaż zerkamy w lusterka, to nie zauważamy wspomnianego cyklisty. Dlaczego? Bo znajduje się w luce w naszym polu widzenia w tak zwanym martwym punkcie. trzydzieści lat po tym, jak zacząłem prowadzić samochód, wziąłem udział w szkoleniu z jazdy defensywnej. Jedną ze wspaniałych lekcji, które wyciągnąłem z tego kursu, było to, że projektanci samochodów naprawdę starają się, żeby te lusterka współdziałały ze sobą. Jeżeli są dobrze ustawione, to nie będzie żadnych dziur w polu widzenia. Kierowca będzie ogarniał wszystko, co się dzieje, z tyłu, od lewej do prawej. Byłem zdumiony, projektanci samochodów już poradzili sobie z problemem luk w polu widzenia. Dlaczego więc wyobrażamy sobie, że Bóg jest gorszym projektantem, kiedy chodzi o nasze spojrzenie na życie? Kiedy nasze postrzeganie jest dobrze wyregulowane, nie będziemy mieli żadnych luk w polu widzenia. Dokładnie to mówi Jezus. Posłuchajmy. Światłem ciała jest oko. Jeśli więc twoje oko jest zdrowe, całe twoje ciało będzie w świetle. Lecz jeśli twoje oko jest chore, całe twoje ciało będzie w ciemności. Jeśli więc światło, które jest w tobie, jest ciemnością, jakże wielka to ciemność. Jezus chce naprawić nasze postrzeganie świata, żebyśmy zamiast być zaślepieni i zwodzić samych siebie, mogli zostać oświeceni światłością świata. Czy to nie jest wspaniała nowina? Znam tylko jeden sposób, żeby odkryć tę światłość. Jeden, jedyny sposób, żeby spojrzeć na wszystko z właściwej perspektywy. Żeby wyciągnąć belkę z oka i zostać zalanym strumieniem światła. Jedyną drogę. Światłość świata. Potrzebujemy potężnego narzędzia, żeby tego dokonać. Czegoś, co może przebić się przez wszystkie zasłony, zwiedzenia i wypełnić wszelkie luki w naszym polu widzenia. Narzędzia, które byłoby dość delikatne, żeby otworzyć nam oczy, ale też dość mocne, żeby doprowadzić do wielkiej, prawdziwej przemiany, która napełni nasze serca pokorą. Na szczęście Bóg dobrze o tym wie i zadbał o to, czego potrzebujemy.
Bo Słowo Boże jest żywe i skuteczne, ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny, przenikające aż do rozdzielenia duszy i ducha, stawów i szpiku, zdolne osądzić zamiary i myśli serca, i nie ma stworzenia, które by się mogło ukryć przed nim. Przeciwnie, wszystko jest obnażone i odsłonięte przed oczami tego, przed którym musimy zdać sprawę. Jeżeli będziecie codziennie spędzać czas na samodzielnym czytaniu w ciszy Słowa Bożego, Biblii, to zapewniam was, że Bóg będzie wam wyraźnie pokazywał wasze luki w polu widzenia, wasze belki. Będzie to robił głosem łagodnym i delikatnym, ale jednocześnie pewnym i mocnym. Będziecie zdumieni tym, co objawi wam na temat dziur w waszym postrzeganiu świata. Na tym jednak się nie skończy, ponieważ sama świadomość problemu nie wystarcza. Wy i ja potrzebujemy mocy, żeby się zmienić. Mocy, żeby coś poradzić na belkę wokół. Mocy, żeby ją wyjąć i odzyskać wzrok. Na szczęście Słowo Boże jest pełne tej mocy. Całe Pismo przez Boga jest natchnione i pożyteczne do nauki, do wykrywania błędów, do poprawy, do wychowywania w sprawiedliwości, aby człowiek Boży był doskonały, do wszelkiego dobrego dzieła przygotowany. Możecie mieć wielką obfitość. Jestem najtrudniejszą osobą, jaką kiedykolwiek spotkam. A wy jesteście najtrudniejszymi ludźmi, jakich kiedykolwiek spotkacie. Musimy ze sobą wytrzymać dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. Ze swoimi słabościami, niedoskonałościami, lukami w polu widzenia, belkami oraz, nazywajcie je jak chcecie, grzechami. Wszystkim tym, co odbiera wam obfite życie, które Jezus pragnie wam dać. Właśnie z tego powodu przyszedł na ziemię. On ochroni nas przed grzechem, który niczym złodziej przyszedł, żeby kraść, wyrzynać i wytracać. Taki właśnie jest grzech. Wszakże Jezus przyszedł, żebyśmy mogli mieć życie w obfitości. Słowo, którego używa w tym fragmencie apostoł Jan, dosłownie oznacza wielką obfitość. Taki plan ma Jezus dla was. Myślę, że im prędzej będziemy uczciwi wobec siebie i wyznamy nasze słabości przed Nim, jedyną osobą, która może nam pomóc, tym prędzej będziemy cieszyli się życiem, które On nam przynosi. Pamiętajcie, że trudni ludzie istnieją. Są wszędzie dookoła nas. Zawsze będą. Większości z nich nigdy nie będą tańczyć, jak im zagramy. Ale możemy zmienić samych siebie. Bóg ma wystarczającą moc i jest gotowy oraz chętny, żeby to sprawić. Studium przypadku. Poznajcie Jessikę. Ma dwadzieścia siedem lat i od czterech lat pracuje jako fryzjerka. To jej druga praca w życiu, jak się okazało, jest w tym świetna. Bardzo dobrze nauczyła się swojego zawodu. Ale ostatnio coś jej nie idzie w pracy. Naprawdę nie idzie. Szefowa ciągle stoi za jej plecami i nieustannie ją krytykuje. Podobnie było w poprzedniej pracy, dlatego właśnie ją rzuciła. Może, myśli Jessica, to już czas, żeby znowu się przenieść.
Cecha pokoleniowa. Jak się okazuje, Jessica jest milenialsem. Milenialsi już tak mają, że chcą wiedzieć, dlaczego mają coś zrobić. Szefowa i właścicielka salonu, Mary ma czterdzieści sześć lat, pracuje w tym zawodzie i dobrze traktuje swoich pracowników. Ale jest coś, czego nie znosi i tą rzeczą jest lenistwo. A ono też jest cechą pokoleniową milenialsów. Jessica prawie zawsze spóźnia się do pracy parę minut i na ogół chce wyjść wcześniej, zanim salon zostanie posprzątany, a kasa rozliczona. Po czterech latach zaczyna to doprowadzać Mary do szału. Po prostu działa jej to na nerwy. Mary nie jest najlepszą kierowniczką. Nie znosi mówić ludziom wprost, żeby zmienili swoje postępowanie. Zamiast tego zachowuje się w sposób pasywno-agresywny, ponieważ narasta w niej frustracja, więc ciągle krytykuje i krytykuje. Widzicie już problem, prawda? Jak rozwiązać problem Jessiki? Cóż, najłatwiejszym rozwiązaniem jest przeniesienie się, znalezienie nowej pracy innego szefa. W końcu, myśli Jessica, zasługuję na to, żeby być lepiej traktowaną. Jestem naprawdę dobrą fryzjerką. I rzeczywiście jest. Ale w głębi serca ma poczucie, że następnym razem może być podobnie. Historia już się przecież powtórzyła. Bardzo lubiła swoją dawną pracę, ale opuściła ją, bo szef ciągle patrzył jej na ręce. Tę pracę też z początku lubiła, ale teraz znów ma ten sam problem. Znalazłszy w sobie trochę dojrzałości i odwagi, wybiera inne rozwiązanie. Bierze Marie na stronę podczas przerwy i pyta ją. Marie, naprawdę lubię tu pracować i nie chcę odchodzić, ale ostatnio mam wrażenie, że ciągle mnie krytykujesz. Czy robię coś, co cię irytuje? Proszę powiedz, bo chciałabym, żebyś była zadowolona z mojej pracy. W tym momencie Jessica jeszcze nie widziała belki w swoim oku. Dostrzegła tylko źdźbło wokół Marie, ale zrobiła pierwszy krok ku zrozumieniu problemu. Zebrała się na odwagę, żeby wysłuchać i wyciągnąć wnioski. Zamiast bronić swojego stanowiska, zamierza pozbyć się belki. Co wy zrobilibyście na jej miejscu? Wasze zadania. W porządku, to nie będzie łatwe. Będziecie musieli przyznać, że w waszych najtrudniejszych relacjach także wy sami możecie ponosić część winy. Któż chciałby przyznać się do tego? Ale wiecie, co mówią, bez pracy nie ma kołaczy. Albo zostawicie wszystko tak, jak jest, albo jak Jessica podejmiecie próbę znalezienia rozwiązania. Najlepiej zacząć od siebie. Po pierwsze, zacznijcie od waszej najtrudniejszej relacji. Wiem, że możecie mieć sporo trudnych relacji. Nawet jedna naraz to aż nadto. Zadajcie sobie pytanie, czy przyczyniam się w jakiś sposób do tego problemu?
Jeżeli nie wiecie, to popytajcie innych. Zapytajcie osobę, z którą macie trudności, albo kogoś zaufanego, kto nie jest bezpośrednio zaangażowany w konflikt. To, czego się dowiecie, może was zaskoczyć. I proszę, bądźcie otwarci i nie zajmujcie postawy obronnej. Po drugie, przyjmijcie odpowiedzialność. Odkrywanie niemiłych rzeczy o sobie jest bolesne. Zatem, jak powiedziałem, musicie mieć odwagę, żeby nie reagować obronnie, ale naprawdę to przemyśleć. Zatrzymajcie się na chwilę. Czy oni mają rację? Czy przyczyniacie się do problemu? Może potrzebujecie pomocy przyjaciela? Pomódlcie się w tej sprawie. Jeżeli w tym, co ludzie mówią, jest trochę prawdy, to weźcie za to odpowiedzialność. Przyznajcie się i bądźcie gotowi zrobić następny krok. Po trzecie, coś z tym zróbcie. To zbyt obszerny temat, żeby go wyczerpać w jednym akapicie. Złe nawyki rozwijają się krok po kroku. Podobnie się z nimi walczy. To może zająć trochę czasu, ale warto. Ale kiedy druga osoba zobaczy, że zadajecie sobie ten trud, prawie na pewno zareaguje pozytywnie. Po czwarte, otwórzcie swoje Biblię. Przede wszystkim jednak postarajcie się, żeby waszym codziennym nawykiem było czytanie Słowa Bożego i modlitwa. Będziecie zdumieni tym, jak bezpośrednio Bóg będzie działał, żeby dać wam zrozumienie, mądrość i siłę do wprowadzania zmian, których potrzebujecie.